Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na serii Rolnik z Zielonki i w dzisiejszym odcinku, widzowie, zajmę się dalej siewami tutaj, dalej siewem jęczmienia, jak i w kolejnej części odcinka na pewno sobie opryskam rzepaczek. Już tutaj masejka oczywiście sobie odpalam, podnosimy, cyk pyk. Kurde, ale lag. Dawno to mi tutaj tak tej gry nie zlagowało. No ale co, ostatnie siewy tutaj na wrześniu i można by działać, przewijać czas na następne miesiące, być może do grudnia. Kurde, ale tu mam lagi dzisiaj. Nie to. Aha, spadki FPS-ów przez to. O, jo. Kurczę, powiem wam, dawno tutaj też takich spadków FPS-ów w 22 nie miałem. Przez to się trochę dziwię.
No ale zdarza się i to. Muszę tylko poszukać, popatrzeć, co to tutaj mi sprawia na tym save'ie te spadki, bądź w grze, bo to nie mówię, że na tym save'ie, ale w grze. Ale to myślę dopiero, nie wiem, to już jak odcinek tutaj dla was nagrywam, jakoś to nagram. Być może no, na kolejny dzień, no zobaczymy. Muszę chwilę po prostu znaleźć i tutaj ten problem sobie rozwiązać, bo no chciałbym tutaj tę serię dla was jakby nie patrzeć pokończyć.
I o, jeszcze jeden przejazd i będzie gites, myślę. Pole obsiane. O, ostatni przejazd i będę się mógł wziąć za tutaj, tak jak mówiłem, opryski. O, ja zjeżdżam sobie, zjadę teraz, o kurde. Zjadę sobie na gospo.
O, przesiądę się do case'a. To sobie <clears throat> opryskiwacz już sobie mogę rozłożyć, oczywiście. Tu się wstępnie ustawić. O, czyli jeszcze takie, ja wiem, ze dwa przejazdy, czyli ten i być może jeszcze jeden. Tak, jeszcze jeden. I będzie temat ogarnięty.
Nie starczy mi oprysku na ostatni przejazd. 3200. No cóż. 2400. Aszem kupię. Mówię wam, widzowie, takich lagów to ja w Farmingu 22 nie miałem dawno. Także za to mi dzisiaj wybaczcie tutaj na odcinku.
Dobrze, czyli opryskiwacz mogę poskładać, jechać na gospo, bo tutaj na wrześniu jestem w sumie po pracy. Także co, dzisiejszy odcinek ja już będę oczywiście kończył. Zapraszam na poprzedni, jeżeli ktoś z Was nie widział. Zapraszam również na Discorda kanału, link jak zawsze w opisie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.